Moim gościem jest Dawid Wójcicki, prezes zarządu firmy Voicetel. Dawidzie, rozmawialiśmy przed przerwą o rozwiązaniach Smart Speech i o tym, jak one funkcjonują. Jak wygląda to w przypadku technologii Brilliance?
Technologia Brilliance opiera się na takim bardzo ważnym założeniu dotyczącym tego, że nie chcemy, aby człowiek uczył się obsługiwać technologię Brilliance. To jest bardzo ważne, bo z jednej strony daje to o wiele większe pole do elastyczności, jeżeli chodzi o komunikację ze strony człowieka.
Mhm.
Z drugiej strony stwarza to szereg wyzwań dla nas, no ale bierzemy te wyzwania na siebie właśnie po to, żeby klient na końcu był zadowolony i żeby ta jego komunikacja mogła mieć charakter swobodny. Dążymy do tego, aby człowiek, rozmawiając z naszym robotem, nie musiał sztywno trzymać się żadnego scenariusza, żeby mógł wrócić do wcześniej udzielonych wypowiedzi, żeby mógł zmienić ich kontekst, żeby mógł się rozmyślić, żeby
Mhm.
ostatecznie mógł chwilę się zawahać, poczekać.
Mhm. A może podczas rozmowy zwrócić się w tym czasie do kogoś zupełnie innego, kto to obok stoi danego rozmówcy, tak? Czyli możemy zwrócić uwagę na przykład głośno zachowującemu się dziecku.
Abyśmy mogli to zrobić, to oczywiście jest jeszcze odrobinka przed nami do rozwoju takiej technologii, ponieważ jak kiedyś wcześniej rozmawialiśmy, faktycznie potrzebujemy dostosować się do niektórych nawyków typowo ludzkich i w szczególności dostosować technologię Brilliance.
Mhm. Mhm.
A ich jest tak wiele, że można dostosować ją dość długo. Natomiast już sama nieliniowość, już sam brak wymuszania kolejnych kroków tej obsługi, kolejnych kroków tej konwersacji pozwala na bardzo dużo. Chociażby pozwala na stworzenie systemu pytań i odpowiedzi, gdzie człowiek może właściwie zadać dowolne pytanie w dowolnej kolejności, dopytać o cokolwiek go interesuje i później ewentualnie wrócić do głównego toru danej obsługi lub też pozostawić to Brilliance, aby zrobiła to za niego.
Mhm. Mhm.
Coś takiego byłoby absolutnie nie do pomyślenia, nie do wyobrażenia sobie, jeżeli chodzi o systemy komend głosowych. Wreszcie to, co jest najistotniejsze, sama forma wypowiedzi człowieka, czyli nasza technologia opiera się owszem o pewne frazy, znaczenia bardziej, które gdzieś występują pomiędzy jedną a drugą wypowiedzią człowieka, ale sposób ich formułowania pozostawiamy człowiekowi. Nie wymuszamy, aby powiedział dokładnie to, na co nasz system został przygotowany, bo inaczej tego nie zrozumiemy.
Mhm. Mhm. Czyli możemy też powiedzieć w trakcie rozmowy jakieś elementy nie wiem, które zakłócają to połączenie. Mogą one wystąpić w postaci, nie wiem, na przykład chrypki. To nie jest jakiś problem dla technologii Brilliance.
Nie, dlatego że my w tej sytuacji z jednej strony oczywiście możemy poprosić o powtórzenie, z drugiej strony w zależności od tego, jakie to są informacje, być może jesteśmy w stanie domyśleć się, co właśnie miało zostać powiedziane, a nie zostało powiedziane do końca.
A możemy też wyciągnąć wnioski z poprzednich jakby fragmentów danej rozmowy.
No właśnie na tym to polega, że wszystkie informacje, które do nas docierają, one są skrupulatnie odnotowywane w systemie na potrzeby bieżącej konwersacji, jeśli zachodzi potrzeba także na potrzeby przyszłych rozmów właśnie z tego typu klientem. I dzięki temu człowiek nie musi się usztywniać, nie musi trzymać się konkretnych, wąskich ram.
I nie musi zadawać pytań, które są połączone z pytaniami wcześniej zadawanymi. Czyli dla przykładu rozwiązania Alexy, gdzie zadajemy pytania ulubione piosenkę, dajmy na to, o to, aby Alexa nam odtworzyła tą piosenkę i nie możemy zmienić tego wątku na coś innego, ale zrób albo znajdź mi piosenkę, która jest dynamiczniejsza.
Mhm. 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 Mhm.
Musi być jeszcze raz ponownie zadane polecenie, gatunek i szybkość jakby tempa danego utworu. W przypadku technologii Brilliance system będzie sam pamiętał i ta technologia, jakie zadaliśmy wcześniej pytanie.
Plus pamiętajmy też o różnicy pomiędzy właśnie Alexą a Brilliance dzisiaj, bo oczywiście nie ukrywam, i my możemy i będziemy bardzo mocno interesować się rynkiem B2C i prawdopodobnie Alexa w jakiejś formie też odstąpi swoje narzędzia firmom, aby dotarły z tą technologią na rynek B2B, co już się dzieje w ich cloudzie de facto, na poziomie co prawda stricte samej technologii, ale te narzędzia mogą w tym obszarze także być wykorzystywane. Rozmowa z konsultantem nie jest rozmową z robotem na temat ulubionych kolorów, bo tak jak konsultantki nie zapytamy się, jaki jest jej ulubiony kolor, chyba że faktycznie bardzo dobrze <laughs> ta nasza rozmowa przebiega.
Zdecydowanie.
No tak samo i pytanie o wysokość ostatniego rachunku nie powinno trafić do robocika.
Dokładnie. I o tym będziemy rozmawiać w kolejnych odcinkach programu VoiceTel TV, na który już dzisiaj Państwa serdecznie zapraszam. Życzę spokojnego dnia i do zobaczenia za tydzień.